Witam wszystkich. Dziś gramy w grę na polskie tłum. Dziś gramy sobie na na poki, e, na poki, e, na po, e, We become what to be. Po polsku to znaczy stajemy się tym, co widzimy. Co złego może być niby w tej grze? A więc zaczynamy. Są fajna muzyczka. My mamy coś sfotografować. It's snowing. Ty świerszczyk. Nie wiem, krótko sfotografujemy. Nie no, ja w to grałem, wiem, o co chodzi. Sfotografujemy tego ludka, bo jest inny. Och, nice hat. I teraz ci se założą czapki. To jacyś nowi przyszli. Sfotografujemy sobie ich. Zawstydzili się. No kur... Szczerze nie dziwię się tym, że tylko widzę, jest przestraszony. Co jest? Chymy, pychy. A tata. Ja wiem. Ja się po, poza odcinkiem grałam w tą grę. Musimy fotografować, jak ksycą. To coraz więcej będzie ksyceć. Wiem, nie ma to sensu. I chodzi o to, stajemy się tym, co widzimy, tutaj widzą i się stają. To, to jest jakby tablica ogłoszeń. <laughs> Sfotografowaliśmy tablicę ogłoszeń, ale złapaliśmy tutaj. To ten moment jeszcze nie. Ostatni raz robimy zwykłe zdjęcie, jak na siebie krzyczą. Oj, uwierzcie, to jest ostatnie. To jest ten moment.
Patrzcie, obrazniemy tego typa. O kurde. O kurde. Ci pokazywali, żeby się nie kłócili. Fotografujemy elegancko. W tym etapie gry już nawet gdy sfotografujemy zwykłą trawę, e, to jest, to będą się zamieniali. A. O, syp, się sypie. Aha, laptop się objawia. E, robimy, robimy ciągle te zdjęcia. Nie wiem, bo jak, jak zrobimy zdjęcie, to ci się nagle zabijają. Na ciemny ekran. Ci, którzy stworzyli tą grę, ale zobaczcie, że był taki ludek tutaj, tak jak w tej grze. No takie ludki jak w tej grze. Fajne. Fajne to jest. Możecie sobie też zagrać. To jest poki kropka p l. Tutaj macie nazwę gry. Zostawię wam link w komentarzu. I teraz pokazuję to. Wszyscy zginęli. O kurde, jaka iluzja. Ile tam tego jest? O, zdjęcie. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa.